Orzeł Myślenice, który już dwa tygodnie temu przyklepał awans do piątej ligi, podejmował w sobotę o godzinie siedemnastej drużynę Złomeksu Branice. Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Czas pożegnań, czas celebracji tego upragnionego awansu na zakończenie w ostatniej kolejce w Myślenicach. W podniosłej atmosferze przy pełnym stadionie Orzeł podejmował Złomex. Widzą Państwo na swoich ekranach właśnie zawodników, którzy ligę wygrali. No i w tym dniu, czternastego czerwca, chcieli miłym akcentem, trzema punktami pożegnać też swoje legendy, pożegnać zawodników, którzy są bardzo dla Orła Myślenice zasłużeni, a więc Emila Bałuckiego, Adriana Kasprzyka, Mateusza Mistarza, także Krzysztofa Żaka. Ale o tym za chwilę. Zobaczmy składy obydwu zespołów. Orzeł w bramce Pająk, dalej Górka, Janecki, Gładysz, Bałucki, Mistarz, Wąsowicz, Kyrylow, Gromala, Wsół, także Żak, na ławce Świerczyński, Biela, Stasik, Braś, Kiełbus, Moskal, Depta, Bargieł, także Krzysztof Zając, do dyspozycji trenera Kamila Ostrowskiego. I Złomex Branice w bramce Jękot, dalej Jaszczak, Matławski, Krzyżak, Król, Czusz, Jarosz, Michał Dudek, Tomasz Dudek, Berliński, Wiśniewski, na ławce Walawender, Oskar Walawender, Fabian, także Kowalski, Kania i Ślusarz do dyspozycji grającego trenera Mateusza Króla. Przywitanie kapitanów, a więc Tomasz Dudek, a także Mateusz Mistarz. Filip Studziński sędziował to spotkanie, a na początek Adrian Jękot zadbał o odpowiednią dawkę ciśnienia, myślę, u swoich kolegów i u trenerów, ale to nie zakończyło się niczym groźnym. Dobrze gra nogami były bramkarz Garbarni czy też Hutnika. Oczywiście też próbowali delikatnie od początku gracze z Złomeksu zaznaczyć swoją przewagę, ale to Orzeł miał na początku tego spotkania lepsze sytuacje. Tutaj proszę, musiał się sprężyć. Adrian Jękot dobrze odbił ten strzał z okolicy szesnastego metra i wciąż było bez bramek. Spotkanie toczone przy pełnym słońcu, też momentami nie miało zbyt wysokiego tempa, to zrozumiałe, bo stawka to była już z góry ustalona, to był mecz bez, bez większego ciśnienia i z jednej, i z drugiej strony. Tutaj kapitalny strzał Kyrylowa ostemplował słupek bramki Jękota. A tutaj z kolei Mateusz Król niepocieszony po tym nieudanym strzale głową. Orzeł wciąż próbował dobre rozprowadzenie akcji Wąsowicza na prawą stronę. Tutaj w sół wybita ta piłka z linii bramkowej. To było naprawdę blisko. Dobrze tam spisał się Michał Dudek. Ale jeszcze Orzeł nie rezygnował. Jeszcze chciał tą akcję ponowić i to się udało. Ostatecznie przyjął sobie piłkę Wąsowicz, uderzył i bardzo dobra interwencja Adriana Jękota. No gdyby nie bramkarz w tych pierwszych minutach, to Złomex powinien już przegrywać.
I nadeszła właśnie dwudziesta ósma minuta. Podziękowania dla Bałuckiego, dla Żaka, dla Kasprzyka. Bałucki sto trzynaście występów, trzydzieści jeden bramek, Kasprzyk dwieście sześćdziesiąt osiem występów, dwadzieścia dwa gole, Krzysztof Żak trzysta czterdzieści siedem występów, czterdzieści cztery gole, obaj od lat w Orle Myślenice. Wielkie brawa, słowa uznania, bardzo miłe chwile dla zawodników, też dla kibiców to dobra okazja, by podziękować za ten wkład, za ten czas, za siły i zdrowie poświęcone dla tego klubu. A spotkanie toczyło się dalej, też widzieli, widzą Państwo dmuchańce, fajne atrakcje dla dzieci w bardzo fajnej atmosferze to spotkanie zresztą jak zwykle w Myślenicach się toczyło. Po raz kolejny interweniował przed chwilą Jękoda, tutaj przetrącony bramkarz z Łomeksu, jak zaraz zobaczymy w powtórce. No, miał tutaj pretensje Janecki, jakoby oczywiście nie faulował, ale zobaczmy, no chwycił tutaj piłkę Adrian Jękot, miał ją pod kontrolą i wydaje się, że ta decyzja była słuszna. Świetna piłka rzucona przez Tomasza Dudka, ale ostatecznie złapał to Pająk i do przerwy mieliśmy wynik bezbramkowy. Jaszczak. Złomex próbował w drugiej połowie zacząć mocno. No i nadarzyła się niezła okazja. Król zablokowany. Dobrze wrócił Kyryl Krylow. Jeszcze w drugie tempo Złomex. Tutaj nie było faulu, chociaż mieli pretensje zawodnicy z Branic.
Krzysztof Jędrzejowski, Marcin Bisztyka, Rafał Tołpępika, Rafał Konior, Fighter, Łukasz Kudaszek, Cooper Standard, Witon, Transpokoj
Świetny tutaj Tomasz Dudek. Duża jakość u kapitana Złomeksu. Dobrze rozprowadzona ta akcja i tutaj zabrał się Kornel Krzyżak. Krzyżak, dobra szansa!
Olewiec Zator Kominowski.
Chciał ze szpica e, tak zmylić po prostu bramkarza, uderzyć w kierunku dalszego słupka. No ale to też się nie powiodło, ten strzał był niedokładny i zepsuta okazja dla Złomeksu, a tutaj z kolei szansa i to bramkowa dla Orła Myślenice. Najpierw e, tutaj powstrzymywany był Bartosz Kiełbus.
Dla Orła Myślenice z numerem trzynaście
Udało mu się ostatecznie niezbyt mocno na bramkę strzelić. Dobrze znowu interweniował Adrian Jękot, ale Wąsowicz był już po prostu bezkompromisowy.
Wadowice zdobywa gola i Orzeł Myślenice prowadzi drużyną Złomeksu Branice jeden do zera w pięćdziesiątej siódmej minucie meczu.
Wpakował piłkę do siatki i mieliśmy jeden do zera. Tutaj był powstrzymywany dość mocno w tej sytuacji Bartosz Kiełbus. Dobrze interweniował znowu z niewielkiej odległości Adrian Jękot odbił ten strzał parkanem, tak mówiąc w terminologii hokejowej, ale Wąsowicz dopełnił dzieła i było jeden do zera dla Orła.
Zdobywa gola.
Ale jak pokazały najbliższe sekundy, Złomex absolutnie nie zamierzał się poddać i położyć na placu. Berliński, Jaszczak pociągnął kilka metrów, też tutaj pretensje do sędziego, ostatecznie sprytnie Berliński przepuścił piłkę, no i mamy wyrównanie. jeden do jednego, dosłownie kilkadziesiąt sekund zajęło drużynie z Branic odrobienie strat.
Bardzo szybko wyrównali zawodnicy Złomeksu Branice.
Kania w pięćdziesiątej dziewiątej minucie popisał się ciekawym, sprytnym strzałem w krótki słupek.
Był dobrze ustawiony Michał Pająk do tego strzału, ale zrobił przyruch w kierunku strzału potencjalnego w dalszy róg. No i został poczęstowany przez rywala nieoczekiwanym strzałem od słupka w krótki róg. Tomasz Dudek. Chciał iść Złomek za ciosem w swoim stylu. Dudek chciał taką mięciutką piłką obsłużyć partnera. Jeszcze Król niezbyt czysto trafił w piłkę. Złomek miał swoje minuty. No i Jaszczak, ta jego reakcja była chyba najlepszą e, możliwą, adekwatną do tej akcji Złomeksu. Brakowało tam e, lepszej skuteczności wykończenia i objęcia prowadzenia bardzo szybko. Myślę, że wtedy Złomex poczułby krew i możliwość tutaj wywiezienia trzech punktów nawet z Myślenic. Dobra interwencja znowu Jękota. Kibice oczywiście fetowali awans, który już de facto dokonał się dwa tygodnie wcześniej. Ale każda okazja do świętowania jest dobra.
Mistrzostwa klasy, Mistrzostwa klasy okręgowej, dwóch Pucharów Polski i awansu upragnionego do piątej ligi.
No i sami Państwo słyszą. osiemdziesiąta trzecia minuta, Mateusz Mistarz, ikona myślenickiego klubu.
Mister, dziękujemy Ci za wszystko.
Uroczysty szpaler i też pamiątki od członków zarządu. Kapitalne chwile Mistarz, najwięcej występów w historii Orła, najwięcej goli w historii. Awans, awans także do Ligi Okręgowej, dwa razy Puchar Polski w okręgu Myślenice. Wielkie brawa dla legendy Mateusza Mistarza. A na boisku wciąż był remis. Końcówka tego spotkania. No nie było tutaj wielkiego ciśnienia, ale też jak widać Jękot złościł się, bo chciał to spotkanie wygrać. To się ostatecznie nie udało. Orzeł Myślenice remisuje ze Złomeksem jeden do jednego. No i nastał czas uroczystej fety, na którą wszyscy kibice Orła czekali. Też ta mistrzowska feta była solidnie zorganizowana. Przemarsz kibiców, pirotechnika. No i podziękowania dla Kamila Ostrowskiego
Podopieczni zdobyli.
od kibiców za ten awans, za świetny sezon. No i cóż, proszę Państwa, z mojej strony i myślę całego środowiska małopolskiej piłki gratulacje dla całej drużyny, dla klubu, dla Orła Myślenice, bo naprawdę kapitalny sezon. Zostawiam Państwa z tymi przyjemnymi obrazkami. Mistrzowska feta na Państwa ekranach. Dziękuję bardzo serdecznie. Maciej Szcześniewski. Do usłyszenia.
Mateusz Sum... Piotr Bła... Dziękujemy za wszystko, co zrobiłeś dla drużyny. Prawdziwa legenda. Mateusz Mistarz, wielkie brawa!
Gratulacje, ogromny szacun. Będzie pić. Gratulacje.
No i powtórzę. Pięknie świętować wspaniałe rzeczy, wspaniałe sukcesy. Dlatego jeszcze raz w imieniu organizatorów zapraszamy na wspólne świętowanie.